Nie, wbrew pozorom przed tą walką akurat mówię, nie było presji, czułem się dobrze psychicznie, czułem się dobrze fizycznie. No wiadomo, to jest walka, można wygrać, przegrać, ja yy, zawsze podejmuję wyzwania i mogło pójść różnie, ale byłem naprawdę dobrze przygotowany i wiadomo, że radość była ogromna, no bo nieczęsto wygrywam przez nokaut, nie jestem jakimś super uderzaczem, tym bardziej z takim zawodnikiem, jakim jest Palhares, no to, to, to ogromna po prostu radość, nie?
E, Michał, zacząłeś tę walkę bardzo spokojnie. Powiedz, czy taka była taktyka?
Taktyka była tak naprawdę jeszcze spokojniej, żeby to wszystko zrobić, wciągać, próbować oszukać, ale no ja gdzieś tam mam głęboko zakorzenione to, że ja po prostu lubię walczyć, lubię się bić i, i były takie momenty, że już chciałem po prostu polecieć na niego, co dała fabryka, ale, ale miałem przed oczami trenerów, którzy narysowali mi tutaj w głowie y, taktykę, powiedzieli poczekaj, wciągnij, on sam przyjdzie. No i udało się.
Miałem takie wrażenie, jak y, tam pierwszy raz spotkaliście się oko w oko, kiedy jeszcze pojedynek był zapowiadany, że od samego początku nie chciałeś mu dać takiej nadmiernego poczucia tego, tej legendy, która wokół niego krąży, że nie chciałeś mu nadmiernego szacunku oddać.
To znaczy nie, no szacunek był od początku, no bo jakby nie patrzeć, to jest też bardzo utytułowany zawodnik, ale przede wszystkim jako zawodnik ja muszę wychodzić do walki pewny siebie, skoncentrowany na tym, co ja mam zrobić i jakim ja jestem zawodnikiem. Ja nie mogę wychodzić, bo też już miałem takie sytuacje sam w życiu, że wychodziłem do walki, gdzie walkę przegrałem tak naprawdę z przeciwnikiem już przed walką.
Mhm, o to chodziło.
No bo, no bo po prostu już tak wszyscy demonizowali mojego przeciwnika i, i mówili, że jest taki mocny, taki super i w sumie ja nie mam wielkich szans, że ja wyszedłem z takim, to też jakaś tam lekcja była na początku mojej kariery, więc tutaj naprawdę miałem bardzo dobrą formę fizyczną, psychiczną i, i wyszedłem po swoje i no nie, nie, nie zrobiłem mu tego centymetra miejsca, tak jak powiedziałeś, żeby, żeby dać mu tą pewność siebie. Byłem skoncentrowany, spokojny, ale pewny siebie.
Palhares jest cały czas, znaczy od samego początku on tak ma w pojedynkach, że napiera na swoich rywali, ale wydaje mi się, że y, swoimi prostymi jakby wyznaczałeś mu taki dystans po prostu w stylu nie podchodź, coś takiego.
No tak, takie było, takie było założenie, aczkolwiek i tak zrobiłem tego dużo mniej niż zakładałem. To było, powinno być takie luźniejsze, dynamiczniejsze, ale no wiadomo, każda walka to jest dla nas jakaś lekcja, nie? Dla nas zawodników.
Okej.
Cenny skalp na twoim koncie. Wspominałeś Mateuszowi Borkowi, że czułeś się całkiem komfortowo i pewnie w parterze. Możesz powiedzieć trochę więcej o walce, bo to jest, wiesz, z rekinem po prostu w, w tym parterze?
To znaczy przede wszystkim dziękuję tutaj, tak jak powiedziałem, Marianowi Kłosowskiemu, który poświęcił mi dużo czasu i mnie motywował, tak jest, zwany też Santosem, który motywował mnie, wyciągał na treningi, po prostu żeśmy robili te y, ucieczki z tych dźwigni na nogę i I to dało mi taką pewność siebie, że ja wiesz, mimo to, że zszedłem do parteru, no to nie miałem paniki, nie? A co będzie, jak on mi chwyci nogę, nie? Druga sprawa jest, że w momencie, kiedy już żeśmy się znaleźli w tym parterze, To naprawdę ja nie czułem tej jego fi- siły fizycznej. On mnie bardzo mocno ściskał nogami, to chyba nogi to miał te swoje, te, te nóżki to miał takie jak, jak dwa filary od, od jakiegoś mola w Międzyzdrojach, nie? To czułem, ale góra czułem, że jest skontrolowany, nie mogę mu oddać centymetra, bo zaraz mnie wciągnie moje biodra na swoje biodra i, i będzie ktoś tam próbował kręcić. Ale na to też jakby byłem gotowy.
Zaskoczył cię któryś z kopnięć? Też miał kopnięcia wysokie, były całkiem e, efektowne w jego wykonaniu.
To znaczy jedno było chyba z tego, co pamiętam, kopnięcie wysokie, byłem na to gotowy, zblokowałem oczywiście, wiadomo, że takie kopnięcia yy, potrafią nokautować przez ręce, ale, ale nie było takiej sytuacji dzisiaj, żeby, żeby mnie coś zakręciło, zamroczyło. Cały czas starałem się trzymać tego planu, czyli dystans, dystans. No w pierwszej rundzie się parę razy podpaliłem, niepotrzebnie poleciałem tym swoim prawym sierpem, takim crossem mocnym na przednią nogę, ale w drugiej rundzie zostałem naprostowany i udało się.
A czy był taki scenariusz, że wyobrażałeś sobie, że potencjalnie gdzieś tam mógłbyś go poddać?
Tak, naprawdę, to, to nie są te czasy, kiedy zawodnik, zresztą zobaczcie na Mateusza Gamrota, że walczy z Brazylijczykiem i on po prostu, my będziemy, nie wiedziemy, nie będziemy wiedzieć, o co chodzi. No, ten, ten poziom w Polsce i przede wszystkim ten poziom brazylijskiego jiu-jitsu w moim klubie też między innymi, no to jest tak wysoki, że troszkę się obijam na świecie i widzę, gdzie jaki, gdzie, gdzie jestem po prostu z tym swoim parterem i przyjeżdżają też ludzie na seminaria i, i różni zawodnicy i z całego świata i to nie ma tak, że to jest przepaść. Także mimo tego, że to jest zawodnik, który jest dużo bardziej utytułowany ode mnie, to jednak ja czułem się, no nie czułem zagro- może zagrożenia, no czułem się stosunkowo komfortowo po prostu, nie? I, i mówię, jak będzie walka w parterze, no to ja będę starał się blokować i uciekać do stójki, ale będę to robił bo dobrze technicznie, nie?
Michał, czy to było najważniejsze zwycięstwo w twojej karierze? No bo chyba najgłośniej, najgłośniejsze nazwisko y, dołączyło do twojego rekordu.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Nie wiem, czy, czy chyba, powiem szczerze, że chyba walka z Tomkiem Drwalem to była dla mnie dużo ważniejsza wygrana niż dzisiejsza, nie?
Ale światowo chyba całkiem.
Y,
Światowo na pewno, jeżeli chodzi o rozgłos na świecie, no to zdecydowanie tak.
I co dalej, Michał? Chciałbyś teraz walki o ten tymczasowy y, pas K S W?
Tak naprawdę ja jestem gotowy, no mówię, no ja czuję się dobrze, ja nie robię sobie przerw, zmieniamy charakterystykę treningu i od poniedziałek idę trenować i jestem gotowy na, na kolejne wyzwania. No ja lubię, moje życie jest uzależnione od wyzwań. Ja dostaję nazwisko i to jest dla mnie wyzwanie i po prostu każdego dnia się z nim mierzę psychicznie i fizycznie.
A jak wróci Mamed, to co, rewanż?
No jeżeli będzie taka wola, no to oczywiście ja chętny jestem.